Drogi Strzelcu, zastanawiamy się dzisiaj, co uporządkować w ostatniej kwadrze Księżyca. A cóż to jest? Od jutra, od dwudziestego ósmego października, Księżyc będzie przez około tydzień w swoim ostatniej fazie miesięcznego cyklu. Na półkuli północnej, gdzie ja na przykład jestem w tej chwili, jeśli mnie z tej półkuli słuchasz, będziesz widzieć Księżyc jako taki na lewo wygięty, znikający sierp, czyli na zachód. No i wracając do karty. Wylosowałam dla Ciebie szóstkę mieczy, drogi Strzelczyku. To jest karta radzenia sobie z jakimiś trudami natury emocjonalnej albo psychicznej, dotyczącej naszej podświadomości. Tego symbolem jest woda. Widzimy na tej karcie kobietę, która za chwilę przeprawi się dzięki pomocy te, tego mężczyzny na drugi brzeg rzeki, czyli rozprawi się ze swoimi problemami. Więc, drogi Strzelczyku, albo ta karta to jest energia Twoja, albo jakiejś osoby w Twoim otoczeniu. Mówi o tym, żeby nie bać się korzystać z pomocy osób, którym ufamy, a jeśli te osoby bliskie nie potrafią pomóc, to nawet żeby udać się do terapeuty. Ja osobiście nie mam nic przeciwko, uważam, że to tak jak ćwiczenie mięśni czy ćwiczenie mózgu, tak samo nad emocjami można pracować. Drogi Strzelczyku, owocnych porządków Ci życzę i do usłyszenia.